Reel of Fire. Coś jeszcze? Dobra, nic tu już nie ma. Dobra, coś, co nasz bohater robi w ogóle? Nie, nie wiem, nie wiem. <laughs> Okej, naszemu bohaterowi udało się otworzyć drzwi. Świetnie. <clears throat> Jesteśmy na korytarzu. Zamknięte, zamknięte. Na P, na P mamy mapę. Okej, dajcie mi rozkminić. A, press the special N K to check the room out. Press the special key, give some active. I mean special case, launch a special, special attack special. <clears throat> Dobra, teraz będę kombinował, jak dać na mapę z powrotem. O, sorki za to. A nie rozkminiam tej klawiszologii, naprawdę, jest tyle... Aha, aha, dobra, W A, aha, na A S D. <clears throat> Dobra, jesteśmy... Jesteśmy w e, administ-, budynku administra-, administratorów? Administracyjnym? Nie wiem, coś w tym stylu. E, help. Shift to return to e, point. Okej. Mamy do przeszukania strasznie duży obszar. Mamy tak, mamy tak. E, apartament, mamy bibliotekę, mamy dining, dining hall, sick bay, classroom. Dobra, idziemy to wszystko przeszukać.
I know there's something else.
Uuu, będzie dużo chodzenia. I to mi się właśnie podoba w takich grach. Dobra, co tu, co tu jest? Jest mapa, jest mapa, mamy mapę. No mówię, tak jak, tak jak na Silent Hill, to bazuje na grze Silent Hill. Yy, I co? No mamy pierwszą mapę, mamy pierwsze piętro, drugie piętro, trzecie piętro i chyba parter. Dobra. Więc ogólnie my gdzie jesteśmy? My jesteśmy tutaj. No, najpierw pójdziemy przeszukać...
There's nothing left for us here.
Mógłbyś biec?
E, F. Nic tu nie ma. Możemy automaty niż świetnie. Dobra, idziemy do e, toalety męskiej.
Oh, this place reeks.
Dobra, w tym miejscu śmierdzi. Widzę, że coś, coś tu się dzieje, naprawdę, coś tu się dzieje. Tylko jeszcze nie wiadomo co. Dobra, idziemy do męskiej, znaczy do damskiej toalety. Tutaj będzie pewnie spokój.
Where is that draft coming from?
Co to jest? Where up the person invite extra. I need help to... Okej, dobra, idziemy stąd. <coughs> Nic nie ma. E, dobra, zostało nam jeszcze tutaj jakaś jest klasa. To jest chyba klasa, tak. Albo pokój nauczycielski? To jest chyba pokój nauczycielski. Fajnie, że można, możemy przesuwać sobie krzesła. Dobra, a stick tape. A czyli to jest taśma. Energy drink, real the energy. Free look. I mamy baseball. Coś jeszcze tu jest? To chyba to wszystko. Zepsuty projektor. Dobra, wychodzimy z pokoju nauczycielskiego. E, idziemy e, do drzwi naprzeciwko. No to nie naprzeciwko. I must, it must be locked. Locked. No wszystkie drzwi pozamykane. O, możemy sobie... The basketball game. I love you. E, victory. Nie wiem, może to się przyda, może nie, kto to wie. E, jak na razie idziemy, idziemy na górę. Dół, dół już mamy przeszukany, więc teraz e, wejdźmy na górę i przeszukajmy pierwsze piętro. Tu jest zamknięte. No perfidnie jak w Silent Hillu. Jeśli ktoś, ktoś grał z was w jakąkolwiek część Silent Hilla, to wiecie, zamknięte drzwi, e, po prostu dziewięćdziesiąt procent drzwi jest pozamykanych. O. dziewięćdziesiąt procent drzwi jest pozamykanych. Fajnie, że tę tablicę możemy sobie przeglądać. O.
There's nothing left for us here.
Ohoho. No i co? Dobrze tam pisało, że są y, drzwi ze szkła. Tak to nie, nie, nie skapnął się.
Okej, coś... A street driver. Co, co to w ogóle jest?
It's useless.
Bezużyteczne, ale dlaczego? No, nasz bohater jest też bezużyteczny, bo nie umie na przykład szafy, nie wiem, e, nie umie szafy przyciągnąć. Asker was lost in the room during to work. Please let me know if you will find. Thank you, mister Grayson. Aha, czyli znaleźliśmy e, to, co zgubił pan jakiś tam.
There's nothing left for us here.
Jaki? mister Garson. Też, też jest fajne, że nasz bohater ogólnie patrzy na tam, gdzie coś leży. Chodźmy jeszcze tutaj. Tutaj ogólnie to jest ta właśnie e, sala, w której mieliśmy zajęcia.
There's nothing left for us here.
Jakieś dziwne spadki F P S-ów. Dobra, no to co, wychodzimy stąd e, i wejdziemy na wyższe piętro. No nie chodzimy sobie po szkole.
There's nothing left for us here. What on earth is going on here?
Okej. Coś, coś, coś się dzieje. Okej, rozwalone drzwi.
There's nothing left for us here. Huh? There's nothing left for us here.
Dobra, czy można czegoś użyć?
It's useless.
Nie, nie, energy drinku nie chcemy. Slot seems to be rusted. Coś tu jest ogólnie? Dobra, jakieś puszki z farbą. Dobra, nic tu nie ma. Wrócimy chyba do naszych koleżanek. <clears throat> Zobaczmy mapę. No tam byliśmy, tam nic nie było. Tutaj było zamknięte, zamknięte, tam byliśmy, tam jest właśnie nasz, nasze koleżanki są. Tutaj byłem, zamknięte, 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 tam byłem. E, tam jest, tutaj właśnie jest. Dobra, to co, zostało nam jedynie?
There's nothing left for us here.
The school is closed, can't get out. Szkoła jest zamknięta, nie możemy się wydostać. Więc wracamy do naszych e, koleżanek e, i zobaczymy, czy w ogóle możemy z nim porozmawiać, że znaleźliśmy jakieś dziwne rzeczy.
Oh, finally. What do we do now? I'm right behind you. Let's go. Okay, I'll stay put. Okay, let's move.
Let's check the place out.
Dobra, idziemy teraz. Dobra, e, help me, follow me.
Let's check the place out. Okay, I'm right behind you.
Dobra, idzie z nami nasza koleżanka, możemy sobie chyba tylko jedną osobę wziąć, tak. Idziemy do damskiej, tam e, spróbujemy wejść. To było w damskiej? Tak, bo to w damskiej było. I ogólnie, o właśnie. O to mi chodziło.
Where is that draft coming from?
Dobra, o, to chyba nie był dobry pomysł. Aż jej majtki widać. I can be open without a tool.
Okay, I'll stay put. Fine, I'll stay here. Okay, let's move.
It's useless.
Jaki useless? Co to jest? To jest śrubokręt. No jaki useless, no?
There's nothing left for us. It's dark in here.
Okej.
Don't even think about it.
Dostaliśmy się pod... E, prysznicę? <clears throat> Nie, chyba dostaliśmy się do... E, na salę. W ogóle nowe miejsce jakieś. Dobra. E, jakieś zapiski. L- otwarta lodówka. Useless, I'm not hungry. Jest kamera, jest kamera. E, czyli gdzieś tu? O, jest klucz jakiś. <clears throat> Rust key, I should probably open a old door. Dobra, jakiś zruściały e, klucz, który można nam otworzyć jakiś zardzewiały, a czyli zardzewiały, stare drzwi. Dobra, pójdziemy na górę teraz. I przeszukamy ogólnie, co, co my tu mamy.
Stan's grades really suck.
Dobra, jakieś jakieś dokumenty naszych uczniów, e, naszej szkoły. Drzym przy komputerze. Okej, podniosę. O, dobra, mamy płytę i zapis. Pamiętajcie, przy komputerach zawsze są zapisy. E, Key to teacher room. Mamy, dobra, mamy do pokoju nauczycielskiego.
Co my tu mamy? Mamy sekretarkę chyba? Dobra, idziemy dalej ogólnie. <clears throat> Idziemy przed siebie. Mamy... Co, co my tu mamy? <clears throat> Jakaś zagadka.
Shh!
Jakaś zagadka.
Don't make so much noise.
It isn't me.
Mm. Znaczy, projekt now no, pięćset trzy Balik na Public Priority High School. Dobra, przeszukajmy, może gdzieś tu. Potrzebujemy kołowrotek ogólnie. E, weszliśmy tędy, to teraz wszystko szafki przeszukam. It's closed. Tam są drzwi. No nie może, pot-, najpierw potrzebujemy... Jim, I can't open it.
It's useless.
Press P. Aha, czyli... E, give us some activate. Dobre, medical. Shannon is qualified become a doctor. She... Aha, czyli że ona jest lekarzem, super. Że coś ty masz. I must try to something else.
It's useless. This rusty key must open some old door around here.
Dobra, e, bierzemy znowu naszego Josha. <clears throat> Dobra, cofamy się. E, mamy jakieś klucze.
There's nothing left for us here.
Dobra, biegniemy teraz. Czy coś tu było? Są jakieś drzwi. Unlocked the door. To chyba były te... Albo to są te stare drzwi, albo to jest... E, pokój nauczycielski. Aha, czyli jesteśmy teraz na półpiętrze, tak jakby. Tak, jesteśmy na tym półpiętrze. Dobra, mamy ten klucz jeden, więc y, przeszukajmy. Zamknięte. I zamknięte.
Fine, I'll stay here.
Dobra, zostawimy naszą koleżankę. Unlocked. Uuu. Dobra, jesteśmy gdzieś w jakimś strychu chyba, czy coś. Later.